Witajcie, mam nadzieję, że nie zamęczam Was tymi recenzjami dzisiaj, no ale miałam naprawdę taki, y, powiedzmy, mega trochę wolniejszy dzień, że musiałam to wszystko nadrobić, dlatego dzisiaj jest ich tak dużo. I zobaczcie, jaką mam piękną pozycję. Zbaw nas ode złego, pani Ewy Pierce i książeczkę mam od wydawnictwa Plectrum. Piękny grubasek, nie ma co. I słuchajcie, jest to recenzja przedpremierowa, gdyż ta książeczka ma swoją premierę bodajże siedemnastego maja, a dzisiaj jest piętnastego, czyli pabam, zdążyłam. I słuchajcie, zaczniemy teraz może od cytatu. Będziesz musiała przejść kilka bolesnych etapów. Podniosłem go i przyjrzałem się srebrnemu ostrzu. Twoja dusza zostanie oczyszczona, a ty zjednoczysz się z Bogiem. Posłałem jej uspokajający uśmiech. Wierz mi, ból, jaki ci zadam, okaże się tego wart. Ja wiem, czy się okaże tego wart, ja bym na przykład nie chciała przechodzić. I słuchajcie, to jest kolejna książka z dużym druczkiem, która strasznie mnie pozytywnie zaskoczyła. Ja jeszcze tutaj nie postrzegałam księży jako psychopatów, więc powiem Wam, że była to dla mnie taka, nie wiem czy miła odmiana, miła w postaci książki, a, a nie miła w postaci rzeczywistej. I słuchajcie, on jest pewny, że musi oczyścić świat ze złych ludzi. Chce przede wszystkim e, oczyścić ich duszę, by wszystkie plewy odeszły z tego świata. No i głęboko wierzy, że to, co robi, przede wszystkim jest słuszne. Swoje ofiary poddaje bestialskim karom, testując ich wytrzymałość. Przez moment daje im nawet taką złudną nadzieję, by potem nacieszyć się ich cierpieniem. No i teraz zapytam, będą w strachu, kiedy sama pójdę do spowiedzi. Będą, będę. <laughs> Wybaczcie mi, ale dzisiaj strasznie się już jąkam. Za dużo po prostu tego. I słuchajcie, yy, aż tutaj dziwnie widać, bo akurat wyszłam na, na ciemne tło. Co jeszcze mogę powiedzieć? No książka jest krótka, jak widzicie, z dużym druczkiem. Akcja jest tutaj naprawdę dość napięta i szybka od samego początku. Wciągnie Was tutaj od pierwszej linijki i sprawi, że Wasze nerwy będą tutaj raz po jednej stronie, czyli po stronie ofiary, a potem po drugiej, czyli po stronie oprawcy. Dialogi są bardzo dobrze napisane, bo aż czuć, kiedy właśnie postacie intonują swoje wypowiedzi. Wiemy, w którym momencie, jakie przechodzą przez nich uczucia. No i powiem Wam, że z pewnością nie chciałabym takiego księdza spotkać na swojej drodze. W tej pozycji zdecydowanie chodzi taki o moment rozgrzeszenia właśnie Gabriela, bo on jest tutaj y, głównym księdzem, że tak powiem. Nie ma tu jakichś wątków pobocznych, które właśnie by nas rozpraszały. Świetnie są zbudowane napięcia, które właśnie nie opuszczają nas do ostatniej chwili. Ja jestem wielbicielką kryminałów i thrillerów, zresztą o tym doskonale wiecie. No i zdecydowanie właśnie tym fanom polecam tą pozycję. Wiem, że z okładki, jak zobaczycie, ktoś może powiedzieć, że to jest erotyk, no jednak to zupełnie nie ta bajka. Scen dwuznacznych jest tutaj jak palców u jednej ręki i są delikatne niczym buziak malutkiego dziecka.
Strasznie zbulwersowała mnie tutaj właśnie wypowiedź pewnej kobiety, która za wszelką cenę chciała zachować świetną sylwetkę, nawet kosztem własnego płodu. No, wcale mnie nie dziwiła tutaj reakcja Gabriela, bo sama bym dała jej popalić. Książką jestem zachwycona, bo właśnie spełniła moje oczekiwania. I cytat na koniec. Nasz Pan jest miłosierny, Amando. A dalej był już tylko ból, no i zduszony przez niego krzyk. Także sami ocencie, czy ta książeczka Wam się spodoba. Jak widzicie, naprawdę widać, że to może być coś więcej niż zwykły thriller kryminał. Ale powiem Wam, że to nie jest, jest niezwykły, bo naprawdę mega szybko się czyta. Zresztą jak sami widzieliście. No i co jakiś czas macie tutaj właśnie taki cytacik, który jest wzięty, yy, wzięty z Pisma Świętego. O, jak macie tutaj na przykład. Odpuść przewinę bliźniemu, a wówczas, gdy błagać będziesz, zostaną Ci odpuszczone grzechy. Także mamy tutaj ich kilka. Książeczka jest krótka, ale naprawdę mega warto po nią sięgnąć. I gratuluję wydawnictwu Plectrum i pani Ewy Pierce, że udało im się stworzyć coś tak cudownego. Pa, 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 pa!